Annyeong guys. Annyeong, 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 annyeong. Annyeong, annyeong. Cześć. Cześć, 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 cześć. To miał być short, ale stwierdziłam, że to pewnie i tak będzie trwało jakieś 5, 10, 15 minut, kto wie. Więc zróbmy z tego pełnoprawny film. To, co dzisiaj będę Wam pokazywać, to są moje zakupy z Sephory. Sephora. I normalnie w Sephorze nie kupuję, nie mam takiej potrzeby, ale wyszła teraz nowa kolekcja z R.E.M Beauty. Wiem, że niektórzy to czytają Arim Beauty? R.E.M? R.E.M. R.E.M Beauty. R.E.M Beauty we współpracy z Wicked. Wicked, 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 Wicked. I rok temu też była taka współpraca, ale jedyne, co mi się podobało, to były pomadki płynne, które bardzo szybko się wyprzedały w Polsce, nie były dostępne. Zresztą te produkty w ogóle są niedostępne online i trzeba je zamawiać. Trzeba je zamawiać, kupować w sklepie stacjonarnym. No można też zamówić z odbiorem osobistym, ten click and collect, ale yep, one są dostępne głównie stacjonarnie i w Polsce, w Krakowie są dostępne w Galerii Krakowskiej tylko. A ja byłam niedawno w Warszawie. Jak wiecie, byłam w Warszawie na koncercie Oniu i w moich planach było zrobienie zakupów w Złotych Tarasach. Miałam obskoczyć, jak już wiecie z vloga, jak nie wiecie, to tam jest vlog, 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 możecie sobie obejrzeć, obejrzeć, obejrzeć vlog. Miałam zrobić zakupy w Miniso, w Laszu i Sephora też była na mojej liście. Yep, ale nie działały kasy fiskalne, była jakaś awaria internetu i nie byłam w stanie nic kupić. Może to i dobrze, może to i niedobrze. A w tym czasie było minus 25% na całą kolorówkę, więc kupiłam o 23, jak wróciłam z koncertu, te produkty. Przyjechałam do Galerii Krakowskiej, miałam 20 minut, 25 minut na przesiadkę. Odebrałam zamówienie, pojechałam dalej. Anyways, dzisiaj otwieramy to zamówienie. Widzicie, ja wiedziałam, że ja się nie wyrobię. Jakieś tam 2-3 minuty.
Okej. Pokażę Wam dwa produkty, bo kupiłam dwa produkty, których nie planowałam kupić. Chciałam mieć ten produkt, czyli R.E.M Beauty Wicked for Good So Popular pH Adaptive Lip Oil. Czyli mamy tutaj olejek do ust, który jest aktywowany przez Wasze pH i on na każdym wygląda troszkę inaczej. Ja sobie go zesłoczowałam na ręce tutaj. Tu macie zdjęcie. I on był bardzo, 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 bardzo różowy. Bardzo, bardzo, bardzo różowy. Mój mikrofon mi ucieka. Okej, już chyba nie powinien. Wracając. Bardzo różowe i kosztuje 120 zł, więc stwierdziłam, że to jest coś fajnego, co mogłabym podrzucić komuś jako pomysł na prezent dla mnie. Tak wygląda w opakowaniu. Zaraz będziemy wszystko wyciągać tak czy siak. Jop. Ale później zobaczyłam ten zestaw Glindy. I w zeszłym roku mieliśmy zestaw Kalindy, Kalindy, Kalindy i Elphaby. Elphaba to absolutnie nie są moje kolory. To było jeszcze w ogóle przed analizą kolorystyczną. Ale ja już wiedziałam, że zielenie, ciemne zielenie i takie ogólnie ciemne kolory to nie są moje kolory. A ten zestaw Kalindy był bardzo też nie w moim guście. Mieliśmy taki bardzo intensywnie różowy, taki cukierkowo-neonowy róż do policzków. I to chyba było też, nie, to był róż do policzków, ale taki wielofunkcyjny. Była błękitna w stronę srebrnej kredka do oczu. Też nie moje klimaty. Tusz, nie tusz, cień do powiek w płynie i szminka. Nie. I zobaczyłam teraz tegoroczne zestawy. Były już znacznie fajniejsze, wciąż Elphaba, nie moje klimaty, Glinda bardziej, ale nie na tyle, żeby kupić cały zestaw, który kosztuje 300 zł. I poszłam do Sephory i niestety wiecie co? Były tam próbniki, można było wszystko zesłoczować. Zesłoczowałam, to jest reszta tych rzeczy, które widzicie tu na tej mojej ręce. Oprócz tych dwóch cieni na dole, bo to jest Fembot i coś tam jeszcze. I wszystko było piękne, więc stwierdziłam, że sorry not sorry, ale muszę to mieć. Więc kupiłam zestaw R.E.M Beauty Wicked for Good Glinda Makeup Set. Jak widzicie, cena 299 zł. No i stwierdziłam, że jak już to kupuję, a tak naprawdę to chciałam mieć to To kupię obie te rzeczy razem i z tą zniżką wyszło mi troszkę ponad 300 zł, więc właściwie tak jakbym kupiła tylko to. Zarobiłam. Zarobiłam. Tutaj w zestawie mamy cztery rzeczy. Jest... Czy ja potrafię czytać od tyłu? Pewnie nie, więc najpierw sobie zobaczcie. Jest to, to, to i to. A ja Wam teraz to nazwę. Starlet Liquid Eyeshadow in Bubble of Brilliance. Więc mamy płynny cień do powiek w kolorze Bubble of Brilliance. Mamy Essential Drip Glossy Balm in Tap to Bubble, czyli błyszczyk. Glossy Balm, taki błyszczyk. Interstellar All Over Glow Stick in I Come and Go by Bubble. I At the Borderline Lip Liner Pencil in Toss, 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 Toss. Tam jest świeczka z tyłu, nie szalej. Toss, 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 toss. Moja grzywka umarła w tym momencie. Nieważne. Yep, więc będziemy to otwierać wszystko. Jeszcze sobie przesunę to. I zanim otworzę, słuchajcie, mam tutaj lusterko, bo jak widzicie, ja jestem bez makijażu. Specjalnie dla Was mam tylko podkład i brwi, więc teraz sobie pięknie zawinę moją grzywkę. Hop, to jest to, jak ja chodzę na co dzień. Jestem jednorożcem na co dzień. Zawijam, zawijam, zawijam. Grzywkę trochę krzywo, nieważne. Ważne, żeby nie przeszkadzała. I będę z Wami szczera. To już otworzyłam na chwilkę. Nie mogłam się powstrzymać. Ale cała reszta jest nówka nieśmigana, bo chciałam otworzyć z Wami. Więc otwieramy. W świętach fantastyczne jest to, że można kupić wiele rzeczy dla siebie. Okay. Czy to będzie w tę stronę? Mamy. Ja z R.E.M Beauty mam tylko olejek do ust. To jest jedyny produkt, który od nich mam. Jak to pięknie wygląda. Na żywo znacznie ładniej niż w kamerze, uwierzcie mi. Na żywo ja patrzę i widzę brokat. Widzę mnóstwo brokatu, sam brokat. Okej. Zaczniemy sobie od tego tutaj do oczu. Jak wyjdzie. Wyszło. Dobra. Czyli jaki to miało kolorek? Bubble of Brilliance. Taki piękny. O. I mamy tutaj R.E.M Beauty Wicked. A ta tutaj Opakowanie to te kwiatuszki są tłoczone, one są wypukłe. Czy tłoczone? Nie wiem, są wypukłe. Zobaczmy, jak wygląda produkt w środku. U, tak. Widzicie brokat? Widzicie? To ja teraz bardzo pięknie zrobię zbliżenie na moją twarz. Nie przestraszcie się. Trochę podniesiemy też aparat. Hop, jak wyglądam, jakbym była niewyspana. To dlatego, że prawdopodobnie jestem. Nałożę tego brokatu troszkę. Palcem, po prostu palcem. W sensie palcem rozprowadzę. Okej. Widzicie to gorzej niż ja widzę na... O! On jest taki troszkę tłuściutki. Taki ma efekt troszkę mokrej powieki. Bardzo błyszczący. I drugie. Nie pamiętam, ile nałożyłam. Ciekawe, czy to zastyga. Uuu, tu mam na palcu. Sama sobie zasłaniam. Okej. Okay. Widziałam, że ludzie też sobie lubią tutaj dodać w kąciki. Bo uwierzcie mi, że się naoglądałam w międzyczasie sporo filmów <laughs> ze swatchowaniem. Więc taki mamy. Tutaj trochę może dołożę. Nie chcę też, żeby było za dużo koloru. I zrobię Wam jeszcze swatcha na ręce. Z tego, co tu mamy. Bo mamy sporo. Okej, to jest nasz pierwszy produkt i on tak wygląda na ręce. Teraz jak nie ma na nim fokusu, to możecie zobaczyć, że on się mieni. A tak wygląda z bliska. Jop, brokat. Następnym produktem jest ten stick. Też jest śliczny. Zobaczcie.
Tak wygląda. Też jest z wypukłymi tymi kwiatuszkami. I chciałabym teraz, otwierając i zamykając, nie zepsuć tej kulki. Mamy kulkę z kolorem i ja ją sobie po prostu nałożę bezpośrednio, albo najpierw zrobimy swatcha tutaj, w tym miejscu. Jop. Tak wygląda. Jak widzicie, on jest taki bardziej... Mamy przezroczystą bazę i brokat. Więc zobaczmy, jak to będzie wyglądać, bo tutaj jest sam brokat. Dam go tu. Ja nie mam dzisiaj żadnego różu. I czy to widać? Czy dałam za mało? Coś chyba widać, albo sobie wmawiam. Dołożymy jeszcze. Albo wezmę sobie po prostu lusterko. I wtedy będę pewna, czy widać, czy nie widać. Oj, widać. Pytanie, czy nie zjada mi podkładu? Czy nie rozpuszcza mi podkładu? Może nie. Bardzo delikatny produkt. Możliwe, że też że w tym świetle tak wygląda. I usta. Dobra, najpierw nałożymy sobie na usta to, co jest tutaj, czyli konturówkę i ten błyszczyk. A później ja sobie ściągnę moją antenkę z głowy, zmyję to, co mam na ustach, dokończę oczy i pokażę się Wam w tym olejku. Tym, ale to za chwilkę. Najpierw konturówka jest w takim odcieniu. Ok. Jest trochę ciemniejsza niż moje usta. Nie wiem, czy nie będzie za ciemna. Nie wygląda jak kolor, po który bym sięgnęła. Konturówka to jest jedyna rzecz, której nie było. U, ale żebym wyjechała. Której nie było testera. Nic się nie martwcie, zaraz sytuacja zostanie opanowana. Normalnie używam do tego typu rzeczy wacika, ale mamy warunki sypialniane.
A nie wacika, tylko patyczka kosmetycznego. Ona zastyga. Okej, to jest zastygająca konturówka. Nice. I błyszczyk. Błyszczyk, błyszczyk, błyszczyk w kolorze tap. Tap, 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 tap to bubble. Tap to bubble. Nie idzie tak gładko jak olejek do ust. Szok. Ale możecie zobaczyć kolor. W sensie kolor nie, bo to nie ma koloru za bardzo. Ale te drobinki. Mhm. I o, jak to pachnie. Tak bardzo delikatnie, ale takim cytryną i kruszonką. Okej. I na chwilę obecną to jest nasz look wykonany tymi czterema kosmetykami. A ja wracam za sekundę i pokażę Wam, jak wygląda to. Tylko jeszcze zobaczcie sobie, tu mamy w ogóle teoretycznie kolor, ale zobaczcie sobie, jak śliczne ma opakowanie ten olejek, bo on wygląda jak fiolka. Dla tych, co oglądali Wicked, to jest ta zielona fiolka. O nie, odpaliły się sąsiadki, więc to jest znak, że ja zaraz do Was wracam z tym produktem na ustach. Dobra, wracam po drobnej, króciutkiej przerwie dla mnie i dla Was też. Nie nakładałam jeszcze tego olejku, bo chciałam Wam powiedzieć, że o ile ta konturówka jest faktycznie, patrzcie, ona jest nie do ruszenia, ja ją tutaj dość intensywnie, no nie rusza się tak w połączeniu z tym błyszczykiem. Zobaczcie, co się dzieje. Położę to po prostu na tym błyszczyku i damy mu chwilę. Jeszcze przy okazji Wam zrobię zbliżenie. Ja starałam się zmyć to, co miałam na ustach wcześniej, ale Ten błyszczyk też jest prześliczny, zobaczcie. Myłam w ogóle rękę i olejem, i płynem, i nie schodzi brokat. Ale jup, już prawdopodobnie jesteście w stanie zobaczyć, że ona się troszkę rozpuszcza pod spodem. Dam jej jeszcze chwilę i zrobimy sobie teraz usta tym, żebyście zobaczyli, jak one się w czasie rzeczywistym zmieniają. I może też zrobię sobie na początku tylko... Och, ile brokatu. <laughs> Tylko jedną część ust. Więc tu mam moje lustereczko i zrobię sobie tylko tą prawą. Czyli tu i tu muszę prawdopodobnie wziąć troszkę więcej. Ups, jakbym jeszcze trafiła, to byłoby super. I to. I to jest coś, co już Wam pokazywałam na Instagramie, bo byłam zachwycona. On nie piecze jak coś, bo on nie ma właściwości powiększających usta, chociaż te usta wyglądają na powiększone właśnie przez ten brokat. O, upaćkałam pościel nim. Kiedy? Przed chwilą musiałam to zrobić. Okej, i już widzicie, że zmienia się trochę kolor. Uch. Yep. I to nie jest aż tak bardzo jak na ręce. Właśnie zrobię Wam jeszcze swatcha na ręce. Bo na ręce to było wściekle. Wściekle różowe w moim przypadku. Tutaj zrobimy. W tym miejscu. O, i jak widzicie, bezbarwne. Zupełnie bezbarwne i już zaczyna się coś tam dziać. I zobaczmy, jak wygląda na ustach. Coraz lepiej. Okej. Jeszcze dam mu chwilkę. A teraz postarajmy się jeszcze raz pobawić tymi kredkami. Więc to jest kredka, cały czas ta. Nic się nie dzieje. A teraz będę cała brudna. Dobra, to jest kredka ta. Okej, ona się nie tyle... Ona się rozmazuje po prostu. Widzicie? Ona się po prostu rozmazała. W sensie rozpuściła delikatnie. Dalej jest tam pod spodem, ale nie aż tak.
Czyli teoretycznie pozostaje w miejscu, ale nie aż tak. Okej, tutaj się robi ten olejek i tu wygląda na ustach moich już prawdopodobnie się ten kolor nie powinien bardzo zmienić, więc dołożę z drugiej strony, bo czuję, że mam bardzo suche usta teraz z drugiej strony, jak je traktowałam intensywnie. Wacikiem. Nie wiem, jak to wygląda w momencie, w którym dokładacie produkt. Nie wiem. Ale tak wygląda teraz na całych ustach. I tak wygląda mój gotowy look. Mój gotowy, gotowy, gotowy look z tymi produktami. Czy było warto? Dla mnie tak. I mean, to tak ślicznie wygląda naprawdę i te wszystkie pozostałe też wyglądają tak ślicznie. To jest napakowane brokatem. Wy tego pewnie o mnie nie wiecie, ale ja kocham brokat. I ostatnio kocham Wicked i Fiero. Więc to jest idealny zestaw dla mnie. Może tylko ten fiolet niekoniecznie do mnie pasuje, chociaż w analizie kolorystycznej wyszło, że pasuje. Więc who knows, dostosuję się pewnie do tego, przyzwyczaję i zafarbuję włosy, to też będzie trochę inaczej wyglądać, bo nie miałam czasu w ogóle się tym zająć. Więc to było otwieranie i testowanie najnowszych produktów Wicked. Nieprofesjonalnie, ale to jest tylko ASMR, więc nie przejmujemy się tym w ogóle. I do zobaczenia w następnym, I guess. Pa, pa. Pa.